Jolanta Pieńkowska, jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji, kobieta elegancka, inteligentna, pewna siebie i przez wiele lat uważana za jedną z ikon mediów, przez długi czas wydawała się ucieleśnieniem stabilizacji, sukcesu i poukładanego życia. Jej widzowie wierzyli, że za profesjonalizmem, który prezentowała przed kamerą, stoi równie harmonijna codzienność, pełna wsparcia, miłości i partnerstwa. Nic bardziej mylnego. Nikt z zewnątrz nie mógł przypuszczać, jak wiele ciemnych chmur zbierało się nad jej życiem prywatnym, jak głęboko skrywała ból i jak długo walczyła z poczuciem, że coś w jej własnym domu zaczyna wymykać się spod kontroli. Wszystko zaczęło się niewinnie. Od cichych sygnałów, z pozoru banalnych, które Jolanta początkowo bagatelizowała. Zmiany w zachowaniu męża, jego częstsze wyjścia, chłód w spojrzeniu, nieobecność w rozmowach. Przez lata była świadoma, że małżeństwo wymaga pracy, cierpliwości i kompromisu. Ale to, co zaczęła obserwować, było czymś zupełnie innym. Jakby jej partner nie tylko oddalał się emocjonalnie, ale wręcz budował wokół siebie mur, przez który nie mogła już przejść. Na początku myślała, że to stres związany z pracą, naturalne zmęczenie, sezon obciążeń zawodowych. Starała się być wyrozumiała, delikatna, jak zawsze wspierająca. Przecież przez całe lata byli zespołem. Ona w mediach, on w biznesie. Oboje przyzwyczajeni do presji, do braku prywatności, do konieczności radzenia sobie z plotkami, które pojawiały się w tabloidach od czasu do czasu. Wiedziała, że małżeństwa ludzi publicznych przechodzą różne fazy i próbowała traktować wszystko jak chwilowy kryzys. Jednak im więcej obserwowała, tym bardziej czuła, że to nie jest zwykłe przemęczenie. To był dystans, wyraźny, zimny i powtarzalny. Coraz rzadziej spędzali razem czas, coraz częściej słyszała: muszę wyjść, mam spotkanie, to pilne, wrócę późno. Początkowo nie chciała o tym myśleć. Przecież zaufanie było fundamentem ich relacji. Wiedziała, że gdyby zaczęła szukać potwierdzenia swoich obaw, mogłaby znaleźć coś, czego nie dałoby się już odwrócić. Ale intuicja, ta sama intuicja, która czyniła ją świetną dziennikarką, nie dawała jej spokoju. Z czasem sygnały stawały się coraz bardziej oczywiste. Jej mąż zaczął pilnować telefonu w sposób, którego wcześniej nigdy nie robił. Kładł go ekranem do dołu, zawsze zabierał ze sobą do innego pokoju, a gdy przychodziły wiadomości, jego reakcja była natychmiastowa, nerwowa, jakby bał się, że ktoś je zobaczy.
Jolanta zauważyła też zmianę w jego wyglądzie. Z dnia na dzień zaczął bardziej dbać o siebie, zmienił perfumy, zaczął kupować nowe koszule, choć wcześniej nie przywiązywał do tego tak wielkiej uwagi. Pojawiły się też sytuacje, w których wracał później, pachnąc zupełnie inaczej niż wtedy, gdy wychodził z domu. Kobieta tak doświadczona życiowo jak Pieńkowska wiedziała, że takie zmiany nie dzieją się bez przyczyny. Zaczęła łączyć fakty, analizować drobne szczegóły, obserwować jego zachowanie z coraz większym niepokojem. Każde nowe zachowanie układało się jak element układanki, która tworzyła obraz, którego nie chciała zobaczyć. A jednak on tam był. Przełom nastąpił pewnego wieczoru, kiedy Jolanta, zupełnie przez przypadek, zobaczyła na jego telefonie imię młodej kobiety. Wiadomość była krótka, ale jednoznaczna. Tęsknię. Do zobaczenia jutro, kochanie. Nawet gdyby chciała wmówić sobie, że to pomyłka, że to żart, że to nieporozumienie, ton tej wiadomości był nazbyt intymny, zbyt emocjonalny, zbyt oczywisty. Poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Jej serce zaczęło bić szybciej, dłonie drżały. Była dziennikarką, przywykłą do najtrudniejszych tematów, ale żaden reportaż, żadna tragedia, którą opisywała przez lata, nie przygotowała jej na ból, który nagle wypełnił jej całe ciało. Ale zamiast krzyczeć, zamiast konfrontować się natychmiast, zamknęła oczy i nabrała powietrza. Wiedziała, że musi działać ostrożnie, rozsądnie, z pełną świadomością. Prawda mogła być bolesna, ale potrzebowała jej w całości, nie we fragmentach. Tego wieczoru nie powiedziała nic. Udawała, że nic się nie stało, bo chciała zrozumieć, jak głęboka jest ta zdrada. Czy to chwilowy romans? Przygoda? A może coś znacznie poważniejszego? W kolejnych dniach zaczęła zbierać informacje. Nie szpiegowała obsesyjnie. Nie była jedną z tych kobiet, które tracą kontrolę i zaczynają zaglądać do każdego zakamarka życia partnera. Jej metody były chłodne, logiczne i metodyczne, takie, jakie stosowała w pracy dziennikarskiej. Zaczęła uważać na to, kiedy i dlaczego wychodzi, z kim rzekomo się spotyka, jak długo go nie ma, jak reaguje na pytania, nawet te najprostsze. Jego odpowiedzi coraz częściej były wymijające, nienaturalnie długie, czasem wręcz agresywne. Pieńkowska dobrze wiedziała, że ludzie kłamiący często reagują nadmiernie emocjonalnie i dokładnie to w nim zauważała. Aż w końcu pojawił się moment, który zmienił wszystko. Pewnego popołudnia, gdy wrócił do domu wcześniej niż zwykle, jego koszula pachniała perfumami, których Jolanta nie znała. Ale nie to było najważniejsze. Na kołnierzu zauważyła ślad. Delikatny, ledwo widoczny.
ale dla niej oczywisty. Kolor szminki nie należał do niej. To był cios ostateczny. W tamtej chwili coś w niej pękło. Nie musiała już niczego szukać, udowadniać, analizować. Dowody nie były już potrzebne. Wiedziała, że człowiek, którego kochała, którego wspierała przez lata, zdradza ją nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie. I to z kimś znacznie młodszym. Wieczorem usiedli naprzeciwko siebie. Atmosfera była ciężka, gęsta, dusząca. On próbował udawać, że wszystko jest w porządku, jakby nic się nie stało, jakby mogli udawać to jeszcze dłużej. Ale ona spojrzała mu prosto w oczy i powiedziała tylko jedno zdanie. Powiedz prawdę. Nawet nie próbował zaprzeczać. Jego cisza była jak przyznanie się do winy. A potem, kiedy zaczęła zadawać pytania, prawda zaczęła wypływać jak trucizna. Każde słowo bolało bardziej niż poprzednie. Romans trwał miesiącami, spotkania były częste, a uczucia, jak przyznał, skomplikowane. To był moment, w którym Jolanta Pieńkowska poczuła, że jej świat runął. Nie tylko straciła zaufanie do człowieka, którego kochała, straciła poczucie bezpieczeństwa, fundament, który budowała przez lata. W jednej chwili została sama, z bólem, który ciął jak ostrze. Moment, w którym Jolanta Pieńkowska usłyszała od męża potwierdzenie zdrady, był jak uderzenie pioruna. Mimo że od tygodni wyczuwała, że coś jest nie tak, mimo że intuicja krzyczała coraz głośniej, w głębi serca wciąż miała nadzieję, że się myli, że to jedynie domysły, że jej obawy są wyolbrzymione, że stres i zmęczenie życia zawodowego zniekształciły obraz rzeczywistości. Ale prawda, wypowiedziana przez usta człowieka, którego kochała, była brutalna i ostateczna. To był moment, który wielu opisuje jako emocjonalną śmierć. Bo jak inaczej nazwać uczucie, kiedy całe życie, jakie się budowało, nagle traci sens? W pierwszych minutach po wyznaniu męża w domu panowała cisza, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyli. Cisza tak gęsta, że można ją było niemal dotknąć. Jolanta siedziała nieruchomo, patrząc przed siebie, jakby patrzyła na kogoś obcego. Jej mąż próbował coś powiedzieć, choćby jedno zdanie, ale każde słowo brzmiało nienaturalnie, zimno i pusto. To nie był mężczyzna, którego znała. To nie był partner, któremu ufała. To był ktoś zupełnie inny, ktoś, kto zniszczył jej życie jednym czynem, jedną decyzją, jednym kocham ją. Dziennikarka, która przez całe życie umiała panować nad emocjami, analizować najtrudniejsze sytuacje, teraz czuła, jak jej oddech staje się coraz płytszy. Jej dłonie drżały, serce biło jak szalone. W głowie miała tylko jedno pytanie. Dlaczego? Ale wiedziała, że odpowiedzi, nawet gdyby padły, niczego już nie zmienią. Zdrada była faktem, a z faktami się nie dyskutuje.
Następne dni były dla Jolanty torturą. Chodziła po pustym domu, czując, że każdy przedmiot, każdy kąt, każde wspomnienie przypomina jej o życiu, które właśnie się skończyło. Łóżko, w którym jeszcze niedawno spali razem, salon, w którym oglądali filmy, stół, przy którym jedli kolację i planowali przyszłość. A teraz? Teraz każdy krok bolał. Najgorsze były wieczory. Wcześniej lubiła je najbardziej. Chwilę ciszy po pracy, lampkę wina, rozmowę. Teraz zapadający zmrok stawał się symbolem pustki. Siedziała samotnie przy oknie, patrząc na światła miasta, które toczyło się dalej, jakby jej życie nie runęło na kawałki. Przyjaciele próbowali ją odwiedzać, dzwonić, pisać wiadomości, ale ona często nie miała siły podnieść telefonu. Nie dlatego, że nie chciała rozmawiać, po prostu nie wiedziała, jak mówić o bólu, który jest zbyt wielki, by go opisać. Ciało reaguje wcześniej niż psychika. Stres, rozczarowanie i rozpacz nie pozostają bez wpływu na organizm. Jolanta zaczęła tracić apetyt, spać po dwie, trzy godziny na dobę. Czuła ucisk w klatce piersiowej, jakby ktoś przytrzymywał ją za serce i nie pozwalał mu bić swobodnie. Rano wstawała zmęczona, a wieczorem wyczerpana, mimo że cały dzień praktycznie nic nie robiła. To nie była zwykła reakcja na złość czy rozczarowanie. To była depresja, cicha, podstępna, pełzająca, ale w tamtym momencie nie umiała jej nazwać. Jak wielu ludzi w kryzysie sądziła, że musi to przetrwać, być silna, poradzić sobie sama. Przecież była znaną osobą, kobietą, która przez lata w mediach uchodziła za solidną, konkretną, niezależną. W rzeczywistości jednak w tamtych dniach była bardziej krucha niż kiedykolwiek. Po kilku dniach od wyznania męża odbyła się rozmowa, która ostatecznie zniszczyła wszystko, co jeszcze w niej zostało. Jolanta chciała zrozumieć. Choć serce krzyczało, żeby tego nie robiła, rozum, ten dziennikarski, analityczny, pchał ją do konfrontacji. Zapytała o szczegóły romansu. Nie dlatego, że chciała się torturować, ale dlatego, że potrzebowała wiedzieć, z czym się mierzy. A on mówił. Mówił o młodszej kobiecie, która zrozumiała go jak nikt wcześniej. Mówił, że nie chciał, żeby tak wyszło. Mówił, że nie planował tego. Każde zdanie było jak cios w żebra. Każde słowo było jak gwóźdź do trumny ich małżeństwa. Ale najgorsze padło pod koniec rozmowy. Nie wiem, czy wrócę.
Tym jednym zdaniem złamał ją całkowicie. Nie tylko zdradził, nie tylko kłamał. On nawet nie chciał próbować naprawić ich związku. Życie w świecie mediów nie pomaga w takich chwilach. Plotki zaczęły krążyć szybciej, niż się spodziewała. Ktoś zobaczył jej męża z inną. Ktoś inny wysłał zdjęcie do portalu plotkarskiego. Zaczęły pojawiać się pytania, czy to koniec? Czy Jolanta coś przeczuwała? Kim jest tajemnicza dziewczyna? Każdy artykuł, każdy nagłówek był jak rozdarcie starej rany. Jolanta Pieńkowska, kobieta znana z klasy i prywatności, nagle znalazła się w centrum dramatu, który dotyczył jej najbardziej intymnego życia. Nie chciała być bohaterką skandalu, nie chciała współczucia, chciała spokoju, ale mediów nie dało się zatrzymać. Patrzyła na te nagłówki z poczuciem upokorzenia, jakiego nie życzyłaby nikomu. Bo co może być gorszego, niż wiedzieć, że cały naród czyta o twoim złamanym sercu? W kolejnych tygodniach zaczęła rozmawiać z psychologiem. Decyzja, którą wiele osób publicznych uważa za wstydliwą, ale dla niej była koniecznością. Potrzebowała pomocy, by przetrwać, by zrozumieć, że zdrada męża nie jest jej winą, że nie można winić siebie za czyjąś słabość. To był długi proces, pełen łez, pełen gniewu, pełen pytań, bez odpowiedzi, ale był też pierwszym krokiem do tego, by odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Czy można się podnieść po takim ciosie? Na tym etapie Jolanta była cieniem siebie. Kobieta, którą Polacy znali, silną, elegancką, profesjonalną, zniknęła. Została kobieta poraniona, zdradzona, stojąca na krawędzi depresji. Czy można się po tym podnieść? Czy można jeszcze wierzyć w miłość? Czy można odbudować siebie po takim upokorzeniu? Te pytania dopiero miały znaleźć odpowiedź. Ale zanim to się stało, los przygotował dla niej kolejne dramatyczne wydarzenia, które zmieniły wszystko. Choć minęły tygodnie od dnia, w którym Jolanta Pieńkowska dowiedziała się o zdradzie męża, ból nie słabł. Wręcz przeciwnie. Narastał, osiadał głęboko w jej wnętrzu, wypalał serce, odbierał siły. Z czasem przybrał formę nie tylko emocjonalną, ale też fizyczną, tak intensywną, że ciało zaczęło reagować szybciej niż umysł. Z pozoru wszystko wyglądało normalnie. Jolanta nadal wstawała rano, próbowała jeść śniadanie, czasem wychodziła na spacer, czasem rozmawiała przez telefon. Ale każdy jej gest był powolniejszy, jakby wykonywany z ogromnym wysiłkiem. Uśmiech, który dawniej był jej znakiem rozpoznawczym, zniknął.
A słowa pojawiały się coraz rzadziej, nie dlatego, że nie miała czego powiedzieć, ale dlatego, że nie miała już siły mówić. W mieszkaniu panowała cicha melancholia. Wszędzie czuć było brak, brak miłości, brak bliskości, brak poczucia bezpieczeństwa. Każdy dźwięk, każda chwila, każdy moment przypominał o tym, co straciła. Najgorsze były noce. Jolanta długo wpatrywała się w sufit, nie mogąc zasnąć. Jej myśli błądziły między gniewem, żalem, rozpaczą, a bezradnością. Wewnętrzny monolog nie dawał jej spokoju. Wciąż pytała, dlaczego ja, dlaczego on, co zrobiłam źle? Ale to były pytania bez odpowiedzi. Pytania, które zabijały ją od środka. Najbliżsi zauważyli, że Jolanta staje się coraz bardziej wycofana. Przyjaciele próbowali namawiać ją na spotkania, na wyjazd, na rozmowy. Ale ona odmawiała. Nie czuła się na siłach. Czuła się, jakby jej dusza została rozdarta. Każda próba udawania, że wszystko jest w porządku, była ponad jej możliwości. Praca była dla niej kiedyś oparciem. Zawsze powtarzała, że kamera ją wzmacnia, że studio daje jej energię. Teraz jednak, gdy próbowała wrócić do obowiązków zawodowych, poczuła, że to już nie to samo. Reflektory, które dawniej dawały poczucie mocy, teraz ją oślepiały. Scena, która była jej domem, nagle stała się obcym miejscem pełnym presji. Po jednym z nagrań telewizyjnych zasłabła w garderobie. Lekarz wezwany na miejsce powiedział tylko jedno: to nie jest tylko stres, to wyczerpanie emocjonalne i somatyczne. Ona potrzebuje pomocy. Ale czy Jolanta była gotowa tę pomoc przyjąć? W tamtym okresie jej mąż pojawił się jeszcze kilka razy w jej mieszkaniu. Nie po to, by przeprosić, nie po to, by naprawić swoje błędy. Przyszedł tylko, żeby wyjaśnić pewne sprawy, które, jak powiedział, muszą zostać uporządkowane. Te rozmowy były dla niej jeszcze większą torturą niż sama zdrada. On mówił chłodno, rzeczowo, mówił o finansach, o podziale majątku, o formalnościach, jakby ich małżeństwo było jedynie umową biznesową. Jolanta siedziała wtedy w milczeniu, z oczami pełnymi łez. W jej sercu nie było już gniewu. Została tylko pustka. Najbardziej bolało to, że człowiek, z którym dzieliła życie, nie czuł nic. Absolutnie nic. Pod koniec jednej z rozmów powiedział: musisz zrozumieć, ja już wybrałem. Chcę być z nią. To zdanie złamało ją ostatecznie. Było jak stempel kończący wszystko, co kiedyś było piękne. Ciało przestaje walczyć wraz z pogłębiającym się stresem. Jolanta zaczęła mieć problemy zdrowotne. Pojawiły się migreny, nagłe omdlenia, problemy z sercem. Lekarz zasugerował, że w jej wieku tak silny stres może prowadzić do zawału lub udaru. Musi pani odpocząć, powtarzał.
Ale jak odpocząć, gdy cały świat wali się na głowę? Jej ciało było coraz słabsze, jej umysł coraz ciemniejszy, jej serce coraz bardziej złamane. Dramatyczna noc, która zmieniła wszystko. Pewnej nocy wróciła do domu po spotkaniu z przyjaciółką, która próbowała ją wesprzeć. Na zewnątrz było zimno, a do mieszkania weszła drżąc, jakby ogarnęło ją nagłe uczucie zagrożenia. Weszła do salonu, usiadła na kanapie i rozpłakała się. Płakała tak, jak jeszcze nigdy w życiu. Płakała za wszystkim, co straciła. Za miłością, która okazała się iluzją. Za małżeństwem, które okazało się kłamstwem. Za przyszłością, której nie będzie. Nagle poczuła ostry ból w klatce piersiowej. Ból tak silny, że nie mogła złapać powietrza. Zsunęła się na podłogę, chwytając się za serce. Telefon upadł obok niej, ale nie miała siły po niego sięgnąć. Tego wieczoru nikt nie był przy niej. Nikt nie zadzwonił. Nikt nie przyszedł. Rano sąsiadka zauważyła, że drzwi mieszkania Jolanty są uchylone. Pomyślała, że może potrzebuje pomocy, więc zapukała. Kiedy nie usłyszała odpowiedzi, weszła ostrożnie. Widok, który zastała, był wstrząsający. Jolanta leżała na podłodze, nieprzytomna, jej twarz była blada, a dłonie zimne. Natychmiast wezwała pogotowie. Lekarze przyjechali szybko, ale ich reakcja była jednoznaczna. Zawał, zbyt późno. Mimo prób reanimacji nie udało się jej uratować. Jolanta Pieńkowska, jedna z najbardziej eleganckich i rozpoznawalnych postaci polskich mediów, zmarła samotnie, z sercem dosłownie pękniętym z bólu. Kiedy media podały informację o jej śmierci, cała Polska była w szoku. Fani, współpracownicy, dziennikarze, wszyscy pytali, jak to możliwe? Dlaczego nikt jej nie pomógł? Jak można doprowadzić kogoś do takiego cierpienia? W sieci pojawiły się tysiące wiadomości pełnych żalu, łez i solidarności. Wiele osób obwiniało męża. Inni zastanawiali się, jak bardzo samotna musiała być, skoro umierała sama. Jedno było pewne. Jej historia była przestrogą. Pokazała, że nawet najsilniejsze osoby mogą się złamać, jeśli zdrada i upokorzenie są zbyt wielkie. Choć jej życie zakończyło się tragicznie, pamięć o niej nie zniknęła. Ludzie wspominali jej profesjonalizm, klasę, elegancję, jej uśmiech, który przez lata rozświetlał telewizję, jej słowa, które inspirowały widzów, jej odwagę, inteligencję i siłę, tę samą, której zabrakło jej w ostatnich dniach życia.
Jolanta Pieńkowska odeszła złamana, ale pozostawiła po sobie światło, którego nikt nie zdoła zgasić. Historia Jolanty Pieńkowskiej, choć tragiczna i niezwykle bolesna, stała się symbolem tego, jak kruche potrafi być ludzkie życie, niezależnie od pozycji społecznej, kariery, statusu czy sukcesów zawodowych. Jej odejście to nie tylko dramat jednostki, lecz także gorzka lekcja dla nas wszystkich. Lekcja o tym, że serce, nawet najodważniejsze i najbardziej doświadczone, ma swoje granice, a zdrada, szczególnie ta, która pojawia się w samym centrum zaufania, może zniszczyć nawet najbardziej silną osobowość. Wiele osób wciąż nie potrafi pogodzić się z jej śmiercią. Wielu pyta, dlaczego kobieta tak niezależna, inteligentna, silna i ceniona nie otrzymała pomocy na czas. Inni pytają, jak to możliwe, że ktoś, kto przez lata był ikoną elegancji i profesjonalizmu, nagle został doprowadzony do samotności absolutnej, tej, której nawet najsilniejsza psychika nie wytrzymuje. Media, widzowie i przyjaciele wspominają ją jako osobę o wielkim sercu, która dawała ludziom ciepło, wrażliwość i poczucie bezpieczeństwa. I właśnie dlatego jej koniec wywołał tak ogromny wstrząs. Wielu Polaków nie może przestać myśleć o tym, jak wyglądały jej ostatnie godziny. Samotne, ciche, wypełnione bólem, którego nie chciała obciążać innych. Ta cisza stała się krzykiem, który odbił się echem w sercach tysięcy ludzi. Jej historia jest przestrogą, że nawet największe kariery nie chronią przed cierpieniem, a człowiek, niezależnie od siły, potrzebuje wsparcia, czułości i obecności drugiej osoby. To także opowieść o destrukcyjnej sile kłamstwa. O tym, jak szybko świat może runąć, gdy fundamenty, miłość, zaufanie, bliskość zostają zniszczone jednym zdradliwym czynem. Pieńkowska przez całe życie budowała swoją pozycję dzięki pracy, poświęceniu i pasji, ale jej życie osobiste pokazało, że nawet największa mądrość nie uchroni przed cierpieniem, które zadaje osoba najbliższa. Jej tragiczny finał poruszył tysiące serc. W internecie zaroiło się od wspomnień, kondolencji i słów wsparcia. Ludzie dzielili się historiami, w których jej obecność w telewizji, radiu, wywiadach dawała im siłę. To niezwykłe, że choć odeszła, pozostawiła po sobie wartość większą niż jakiekolwiek nagrody. Pamięć, wdzięczność i refleksję. Dziś, kiedy patrzymy na jej życie z perspektywy tragedii, jakiej doświadczyła, pozostaje jedno pytanie. Co możemy zrobić, aby historie takie jak jej już się nie powtarzały? Może powinniśmy częściej patrzeć na ludzi z większą empatią? Może powinniśmy pytać częściej, jak się czujesz? Czy mogę ci pomóc? Czy jesteś naprawdę w porządku?
Może powinniśmy nauczyć się, że silni ludzie też cierpią, tylko potrafią to ukrywać lepiej niż inni. Jolanta Pieńkowska nauczyła nas jeszcze jednej ważnej rzeczy, że prawdziwa wartość człowieka nie tkwi w tym, co widać przed kamerami, ale w tym, co nosi w środku, a czasem to wnętrze jest kruchsze, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Jej historia zostanie z nami na długo, nie jako sensacja, nie jako skandal, ale jako smutna, szczera i poruszająca opowieść o miłości, zdradzie i samotności, która doprowadziła do tragedii. Jeżeli poruszyła cię ta historia i jeśli chcesz otrzymywać więcej pogłębionych reportaży, biografii, analiz oraz emocjonalnych opowieści o ludziach, którzy ukształtowali kulturę, media i współczesny świat, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij subskrybuj, a także dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego materiału. Zachęcam Cię także do pozostawienia komentarza. Napisz, co myślisz o historii Jolanty Pieńkowskiej, jakie emocje wzbudziła w tobie jej tragedia oraz jakie tematy chciałbyś zobaczyć w kolejnych odcinkach. Wasz głos ma ogromne znaczenie. To dzięki niemu możemy tworzyć materiały coraz bardziej wartościowe, angażujące i poruszające. Jeśli doceniasz naszą pracę i chcesz pomóc nam docierać do szerszej publiczności, zostaw również łapkę w górę i udostępnij ten film dalej. Każde takie działanie sprawia, że możemy rozwijać nasz projekt i tworzyć treści jeszcze lepsze, bardziej dopracowane i pełne emocji. Dziękujemy, że jesteś z nami. Dziękujemy za każdą minutę, którą poświęcasz na słuchanie naszych historii. Dziękujemy za wsparcie, obecność i za to, że tworzysz z nami tę wyjątkową społeczność. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, tam gdzie opowieści nabierają życia, a emocje stają się częścią naszej codzienności.